Deszcz bębnił o szybę autobusu jak tysiąc małych oskarżeń. Kuba siedział przy oknie, wpatrzony w szare ulice Gdańska, gdzie morze zawsze wydawało się bliżej niż ludzie. Miał siedemnaście lat i wiedział o sobie wszystko, co najtrudniejsze, że jest gejem, że w jego liceum jest jedynym, który to przyznał przynajmniej przed sobą. Przed innymi udawał, że te spojrzenia na kolegów z klasy to tylko ciekawość, że te sny to przypadki. Ale w środku czuł się jak wyspa na Bałtyku, samotna, otoczona zimną wodą. Tego ranka, kiedy otworzył szafkę w szkolnym korytarzu, coś spadło na podłogę. Mała, złożona kartka. Serce mu podskoczyło. Nikt nigdy nie zostawiał mu wiadomości, ani walentynkowych, ani tych złośliwych, które czasem dostawali inni. Podniósł ją drżącą ręką. Nie jesteś sam. Ja też to czuję. Spotkajmy się po lekcjach przy fontannie na tyłach boiska. Proszę. Bez podpisu. Tylko te słowa, napisane starannym, lekko pochylonym pismem. Kuba przeczytał je trzy razy. Świat wokół niego nagle zwolnił, hałas szafek, śmiechy dziewczyn, kroki nauczycieli, wszystko stało się odległe. Ktoś wiedział. Ktoś inny w tej szkole czuł to samo. Albo to żart. Albo pułapka. W małych miastach jak jego dzielnica Gdańska plotki rozchodziły się szybciej niż fale przy molo w Brzeźnie. Jeśli to żart, jutro cała szkoła będzie wiedziała. Jeśli nie, to zmieniało wszystko. Cały dzień nie mógł się skupić. Na matmie patrzał w okno, na polskim rysował bezsensowne linie w zeszycie. Myślał o twarzy, która mogła należeć do tego pisma. Może ten wysoki brunet z równoległej klasy, Bartek, który zawsze się uśmiechał, kiedy ich spojrzenia się spotykały? Albo Kuba z trzeciej B, cichy chłopak z okularami, który czytał książki w przerwie? Nie, to niemożliwe. Gdy zadzwonił dzwonek na ostatnią lekcję, Kuba stał jak sparaliżowany. Chciał uciec do domu, schować się pod kołdrą i udawać, że nic się nie stało. Ale ciekawość, ta paląca, bolesna ciekawość wygrała. Wziął plecak i powoli ruszył na tyły boiska. Fontanna była stara, zardzewiała, woda ledwo sączyła się z lwiej paszczy. Październikowe słońce przebijało się przez chmury, rzucając długie cienie. Kuba usiadł na ławce, serce mu waliło jak młot. Czekał dziesięć minut. Piętnaście. Nikt nie przyszedł. Poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Oczywiście, że to żart. Zawsze żart. Zawsze samotny.
Wstał, żeby odejść, kiedy usłyszał kroki za sobą. Przepraszam za spóźnienie. Odwrócił się gwałtownie. Stał tam chłopak, którego znał tylko z widzenia, Michał z klasy maturalnej, ten z ciemnymi włosami opadającymi na czoło i oczami koloru jesiennego morza. Zawsze cichy, zawsze sam. Nosił stary sweter i wyglądał, jakby też nie spał od tygodnia. To ty? Wyszeptał Kuba. Michał skinął głową. Twarz miał bladą, ręce schowane w kieszeniach. Bałem się przyjść wcześniej. Myślałem, że to ty nie przyjdziesz. Stali w milczeniu przez chwilę, patrząc na siebie tak, jakby widzieli po raz pierwszy. Wiatr poruszył liśćmi. Skąd wiedziałeś? Zapytał wreszcie Kuba. Widziałem, jak patrzysz. Na lekcjach W F. Na korytarzu. I sam tak patrzę. Od dawna. Słowa wisiały między nimi jak most nad przepaścią. Kuba poczuł, jak coś w nim pęka, ta skorupa samotności, którą budował latami. Myślałem, że jestem jedyny, powiedział cicho. Ja też. Michał podszedł bliżej. Nie dotknął go, ale stał tak blisko, że Kuba czuł ciepło jego ciała. Nie musimy nic mówić więcej. Jeszcze nie. Ale chciałem, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Kuba kiwnął głową. Łzy spływały mu po policzkach, ale tym razem nie ze wstydu. Siedzieli potem na tej ławce do zmierzchu, rozmawiając szeptem o rzeczach, o których nigdy nikomu nie mówili. O strachu. O marzeniach. O tym, jak to jest być niewidzialnym w tłumie. Kiedy wracał do domu, Gdańsk wydawał mu się inny, jaśniejszy, mimo deszczu. W kieszeni ściskał tę kartkę jak talizman. Nie wiedział jeszcze, że to dopiero początek. Że przed nimi miesiące sekretów, pierwsze nieśmiałe dotyki, kłótnie i pojednania. Że miłość, która się rodzi w ukryciu, potrafi być najsilniejsza. Ale tamtego wieczoru wystarczyło mu, że nie jest już sam. Następne tygodnie były jak chodzenie po linie nad przepaścią. Spotykali się ukradkiem, po lekcjach w Parku Oliwskim, gdzie stare drzewa chroniły ich przed wzrokiem przechodniów, albo w kawiarni na Starówce, gdzie siadali w najciemniejszym kącie. Rozmawiali godzinami. Michał opowiadał o swojej rodzinie, ojciec mechanik w stoczni, matka sprzątaczka, oboje twardzi, tradycyjni, wierzący. Nie zrozumieliby, mówił cicho. Kuba kiwał głową. U niego było podobnie. Matka samotnie wychowywała jego i siostrę, babcia mieszkała z nimi, zawsze powtarzała, że chłopak powinien mieć dziewczynę. Kiedyś próbował wyobrazić sobie coming out, wizja kończyła się zawsze krzykiem i łzami.
Ale z Michałem czuł się bezpieczny. Pierwszy raz ktoś patrzył na niego tak, jakby widział całego, nie tylko maskę, którą nosił w szkole. Pewnego wieczoru, pod koniec listopada, śnieg przyszedł nagle. Siedzieli na ławce nad Motławą, otuleni kurtkami. Michał wyciągnął rękę i delikatnie dotknął dłoni Kuby. Palce się splotły. Żadne z nich nie powiedziało nic. Po prostu trzymali się za ręce, patrząc na światła odbite w wodzie. To był ich pierwszy dotyk. Prosty, niewinny, a jednak elektryzujący. W szkole udawali, że się nie znają. Przechodzili obok siebie na korytarzu bez spojrzenia. Ale czasem, w tłumie, ich spojrzenia spotykały się na ułamek sekundy i to wystarczyło. Boże Narodzenie zbliżało się wielkimi krokami. Kuba dreadował świąt, cała rodzina razem, pytania o dziewczynę, żarty wujków. Michał miał podobnie. Może kiedyś wyjedziemy, powiedział któregoś dnia Michał. Do Warszawy, do Berlina. Gdzie nikt nas nie zna. Marzenie, westchnął Kuba, ale w oczach miał nadzieję. Potem przyszedł ten dzień, który prawie wszystko zniszczył. Był styczeń, mróz szczypał w policzki. Kuba otworzył szafkę i znalazł kolejną kartkę. Tym razem nie od Michała. Wiemy, co robicie z tym pedałem z maturalnej. Uważajcie. Bez podpisu. Ale pismo było inne, kanciaste, agresywne. Pokazał ją Michałowi po lekcjach. Twarz Michała zbielała. Ktoś nas widział, wyszeptał. Strach wrócił ze zdwojoną siłą. Zaczęli się unikać nawet w ukrytych miejscach. Kuba nie spał po nocach, wyobrażając sobie, co może się stać. Ale Michał nie pozwolił, żeby strach wygrał. Pewnego wieczoru zadzwonił. Spotkajmy się. Musimy porozmawiać. Poszli nad morze, do Brzeźna. Fale szumiały głośno, wiatr wyl. Stali na pustej plaży, śnieg skrzypiał pod butami. Nie możemy się poddać, powiedział Michał. Głos mu drżał. To nasze życie. Nie ich. Kuba patrzył na niego. W świetle latarni Michał wyglądał jak z marzenia, silny, mimo strachu. Kocham cię, powiedział nagle Kuba. Słowa wyrwały się same. Michał zamilkł. Potem podszedł bliżej i pocałował go. Pierwszy raz. Delikatnie, niepewnie, ale z całą tęsknotą miesięcy ukrywania. Kiedy się odsunęli, obaj płakali.
Ja ciebie też, wyszeptał Michał. Od tamtej pory trzymali się mocniej. Strach był, ale miłość silniejsza. Wiosna przyszła powoli, jak przebudzenie. Śnieg topniał, a z nim część lęku. Listy z groźbami przestały przychodzić, może ktoś się znudził, może zapomniał. Kuba i Michał nauczyli się ostrożności, inne miejsca, inne godziny. Michał zaczął rysować. Pokazywał Kubie szkice, portrety, morze, ich dłonie splecione. Kuba czytał mu wiersze Miłosza, które znajdował w bibliotece. Razem czuli się jak w innym świecie. Ale szkoła to inna rzeczywistość. Plotki zaczęły krążyć. Ktoś widział ich razem w parku. Ktoś słyszał. Spojrzenia na korytarzu stały się cięższe. Najgorsze przyszło w maju. Był dzień przed maturą Michała. Siedzieli w jego pokoju, rodzice w pracy. Rozmawiali o przyszłości. Michał chciał studiować architekturę w Krakowie. Kuba filologię polską w Gdańsku. Nie chcę się rozstawać, powiedział Kuba. Nie będziemy. Znajdziemy sposób. Wtedy zadzwonił telefon Michała. Matka. Wróciła wcześniej. Michał pobladł. Schował Kubę do szafy głupio, jak w komedii, ale nie było czasu. Matka weszła, zobaczyła porozrzucane książki, dwa kubki herbaty. Byłeś z kimś? Zapytała. Z kolegą, skłamał Michał. Spojrzała na niego długo. Wieczorem napisał do Kuby, musimy być ostrożniejsi. Ale to nie koniec. Dwa dni później ojciec Michała znalazł w jego pokoju szkic, ich portret, delikatny, pełen czułości. Wieczorem była awantura. Kuba dowiedział się później, Michał zadzwonił zapłakany. Powiedział, że jestem chory. Że mnie wyleczy. Że nie jestem jego synem, jeśli... Głos mu się łamał. Kuba płakał razem z nim przez telefon. Następnego dnia Michał nie przyszedł do szkoły. Kuba czekał godzinami. W końcu S M S, wyjechałem do ciotki do Warszawy. Na trochę. Przepraszam. Kuba poczuł, jakby świat się zawalił. Pisali do siebie codziennie. Michał u ciotki czuł się bezpieczniej, ona wiedziała, nie oceniała. Kuba został sam. Lato było długie i puste. Ale nie poddał się. Czytał książki o L G B T, szukał w internecie grup w Trójmieście. Znalazł forum, napisał pierwszy post. Odpowiedzi przyszły ludzie tacy jak on. Z Gdańska, z Sopotu. Pierwszy raz poczuł, że nie jest tylko we dwójkę.
We wrześniu Michał wrócił. Chudszy, ale z determinacją w oczach. Nie wrócę do domu, powiedział. Zamieszkam u ciotki, dojeżdżać będę. Spotkali się na dworcu. Przytulili się mocno, nie dbając o spojrzenia. Będziemy razem, powiedział Michał. Tak. Nowy rok szkolny. Kuba w maturalnej klasie. Sam, ale już nie samotny. Spotykał się z ludźmi z forum, dyskretnie, w kawiarniach, na spacerach. Michał dojeżdżał, studiował zaocznie. Mieszkali czasem u ciotki, czasem u znajomych. Rodzina Kuby zaczęła coś podejrzewać. Matka znalazła wiadomości w telefonie. Była rozmowa. Długa, bolesna. Nie rozumiem, powiedziała ze łzami. Ale jesteś moim synem. Nie przyjęła od razu. Ale nie wyrzuciła. Z Michałem było trudniej. Ojciec nie chciał rozmawiać. Matka płakała. Ale czas leczył. Zimą pojechali razem do Warszawy na Paradę Równości. Pierwszy raz w tłumie podobnych sobie. Trzymali się za ręce otwarcie. Kuba płakał ze szczęścia. Wiosną Kuba zdał maturę. Michał dostał się na studia dzienne. Postanowili zamieszkać razem, małe mieszkanie w Gdańsku Wrzeszczu, wynajęte od znajomego. Pierwsza noc pod jednym dachem. Leżeli obok siebie, trzymając się za ręce. Pamiętasz ten list? Zapytał Kuba. Jak mógłbym zapomnieć? Złamał mnie na pół. Ale potem poskładał lepiej. Michał pocałował go delikatnie. Kocham cię. Ja ciebie też. Lata mijały. Kuba skończył studia, pracował jako nauczyciel polskiego w małej szkole. Michał projektował domy ekologiczne, pełne światła. Zamieszkali w Sopocie, blisko morza. Kupili małe mieszkanie z widokiem na Bałtyk. Rodziny powoli się pogodziły. Matka Kuby przyjeżdżała na obiady. Ojciec Michała raz przyszedł, milczał, ale przyszedł. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wzięli ślub w Danii. Prosty, z najbliższymi. Kuba pamiętał ten dzień, słońce, morze, Michał w garniturze, uśmiech przez łzy. Potem adoptowali psa, starego labradora ze schroniska. Żyli normalnie. Czasem spotykali się z młodymi, tymi, którzy dopiero odkrywali siebie. Kuba opowiadał swoją historię. Byłem jedynym gejem w szkole, mówił. Do chwili, gdy ktoś zostawił list. I zawsze dodawał, miłość znajduje drogę. Dziś, w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, siedzą razem przy kominku. Śnieg pada za oknem.
Michał rysuje projekt nowego domu. Kuba czyta książkę. Czasem patrzą na siebie, uśmiechają. Wiedzą, że nie było łatwo. Że strach wracał. Że łzy były. Ale wiedzą też, że warto było. Bo ten list w szafce nie złamał Kuby. On go odrodził. I dał mu największy dar, miłość, która przetrwała wszystko. Kuba kładzie głowę na ramieniu Michała. Dziękuję, szepcze. Za co? Za to, że przyszedłeś tamtego dnia. Michał całuje go w czoło. Zawsze przyjdę. Za oknem morze szumi cicho. A oni są wreszcie wolni.